Kolejny odcinek z serii Co udało się kupić i za ile. Więc tak, zaczniemy tym razem od takiego szkiełka. Ślimaczek mały. Ups. Oraz taki tutaj, nie wiem co to, chyba czapla jest. Wydaje mi się, nie wiem, że to nie jest murano. Może ktoś lepiej będzie się orientował, to z tyłu takie zdobienie. Kolejny przedmiot, blaszka emaliowana, średnica gdzieś około, nie wiem, 7-9 cm, 9 cm. Bewak, emalia, 10 zł. A za te dwie szklane figurki zapłaciłem 30 zł za obie. Słuchajcie, kolejny przedmiot to jest czapka taka. To jest powojenna już. Bundeswehra. Ale można ją przerobić fajnie, tu wymieniając ten emblemat do jakiejś rekonstrukcji. <clears throat> Trochę gdzieś zgnieciona leżała, więc jest lekko zdeformowana. Trzeba będzie ją gdzieś tam troszkę podprostować. Cena 15 zł. Kolejny przedmiot, słuchajcie, taka praska. Stara praska, jakaś kaletnicza czy jubilerska. Cena zakupu 15 zł, bardzo ładna. Dzisiaj do teściów pojadę, tam jadę na złom, to oczywiście do doczyszczenia. To postaram się znaleźć tutaj jakąś metalową podstawę do niej. Bardzo fajna, takie praski to chodzą 90-100 zł. Kolejne przedmioty, słuchajcie, dwa takie piękne świeczniki mi się udało kupić. Niestety tutaj na górze nie ma tych talerzyków, na których świece się stawia. Wysokość 55 cm, wykonany z onyksu i mosiądzu. Bardzo ładne, naprawdę. No i cena za oba 70 zł. Gdzieś znalazłem tam w jakimś sklepie.
Z antykami. To jeden był za jedna sztuka 140 zł. No piękne, naprawdę wysokie, 55 cm. Onyks, ciężkie. Bardzo fajne. Myślę, że cena zakupu atrakcyjna. Kolejny przedmiot, taki duży dzwonek. Naprawdę tu wysokość też również 55 cm z tym tutaj mocowaniem. Szarotka alpejska. Piękny, duży dzwon. Oj, przepraszam. O ile się nie mylę, to dla krowy. Tych krów tam w Niemczech chodziły z takimi dzwonkami. Fajny, fajny przedmiot. Cena zakupu 50 zł. I kolejny przedmiot. Słuchajcie, taki projektor, lampa projektowa, projektor do wyświetlania slajdów. Kupiłem, bo jest praktycznie kompletna. Nieraz gdzieś tam się trafiało. <clears throat> Ta jest naprawdę w bardzo dobrym stanie. Spójrzcie. Tu jest kominek, bo tutaj spójrzcie, jest tak, tutaj mamy lampę, którą się odpala naftową. Tam jest tu odbłyśnik, się montuje tu z boku. No i slajdy mamy w środku. Odpalało się tą lampę, wstawiało się tutaj. Odbłyśnik się montowało, zamykało się. Tutaj dym ze spalania się unosił. Kominem wylatywał, a tutaj się wkładało slajdy i wyświetlało się na ścianie. Stan bardzo fajny zachowania. Spójrzcie na te detale, nóżki jak ładnie zdobione. Tutaj jest jakiś producent, przypuszczam, że można by było dojść, co to jest za plakietka. Taki przedmiot. Bardzo fajny, cena zakupu 20 zł. No to przyznajcie sami.
Że było warto. Dobrze, to na razie tyle. Ja dzisiaj będę jeszcze jechał do teściów. Tam po drodze zahaczę o złom, bo tam po drodze jadąc jest taki złom fajny. No jutro Cieplice. Zobaczymy, może coś w Cieplicach uda się kupić. Na razie trzymajcie się, cześć. Dobra, jesteśmy na złomie. Co tutaj jest ciekawego? To jest gruby. Kurde, ale drobnicy. Dobra, się rozłączam, bo coś tu trzeba pogrzebać. Zobaczcie, taki ciężarek udało mi się znaleźć, te siekierki, ale nie wiem, czy te siekierki brać, czy nie. Nie, zastanowię się, ale tu jaki fajny ciężarek jest. 10-kilowy. Jakiś stary reflektor. Patrzcie, jaka maszyna, łucznik. Aj, tu jakieś puszeczki stare. Jakieś CB radio. Muszli pełno. Komuś się muszelki znudziły. No, to tutaj słuchajcie, na złomowisku udało się kupić mi takie coś, taki koszyk druciany. Okrągły, bardzo fajny. Niezniszczony praktycznie, nie ma gdzieś jakichś Ubytków i wiertło takie stare do drewna. Razem zapłaciłem za to 4 zł. No dobra, jedziemy do Cieplic, zobaczymy, co tam się uda kupić, może coś się uda. Godzinkę mamy, która to jest 5:46. Ja już od 5 w trasie, także chce się, <laughs> chce się, kurde. Do roboty jak się rano wstaje, to niestety no nie chce się. Człowiek taki ociążały jakiś. Ale jak jedzie się gdzieś na giełdę, to ja wstaję bez budzika, naprawdę. 4 w nocy, czy gdzieś tam. Dobra, nie przedłużając, zobaczymy, co uda się tam kupić. Może się coś uda, może nic. To taka ciekawostka, zobaczcie. Kurde, 6 godzina. Nagrywam, bo w szoku jestem. 6 godzina, nikogo nie ma, pierwszy jestem. Puściutki parking. Może nie ma giełdy dzisiaj, kurde. <laughs> Dobra. No i słuchajcie, takie podsumowanie szybkie, co mi się udało kupić w tej Jeleniej Górze, w Cieplicach. Zaczniemy może te pudełeczka. 20 zł za 4 sztuki. Stare pudełka przedwojenne. Tu po tabletkach. Coś dla dzieci było, nie? Teraz nie wiem. Tu po plastrach takich opatrunkowych. Mówię, 5 zł za sztukę, razem 20 zł. Kolejna rzecz to jest taki inhalator chyba. Jakaś gruszka, tutaj jest końcówka na nos. No takie coś, 10 zł cena zakupu. Urządzenia medyczne, tym bardziej takie stare, to są w cenie. To nie jest przedwojenne, ale gdzieś powojenne, jakieś tam lata, nie wiem. 60., może 70. Kolejny przedmiot to jest, spójrzcie, taki miernik, indukcyjny miernik izolacji IMI 3, 1971 rok. Tu jest korbka. Myślałem pierw, że to jest może jakiś detonator. Fajna, skórzana taka obudowa, bardzo fajnie to wygląda. Zobaczcie. <clears throat> I rzecz, z której najbardziej jestem zadowolony. Świecznik. Bardzo ładny. Słuchajcie, tu jest brąz z porcelaną. Cena 100 zł. Gościu chciał 120. Zaproponowałem stówkę. Nie jest to nic starego. Ale spójrzcie tutaj, w jakich cenach takie świeczniki chodzą.
W ogóle, że przedmioty tej firmy to naprawdę w cenie są. To jest jakaś sygnatura współczesna, czyli lata 90. lat. Ale bardzo ładnie to wszystko się prezentuje. Mówię, to jest brąz. W ciemno wziąłem, nie wiedziałem, ile to może być warte, po prostu podobało mi się. I to tyle, na razie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć.